Cześć moi drodzy, dzisiaj mam sobie tutaj flight controllerek Flight One. On tutaj jest przysłany do mnie został przez Łukasza z Dronostrefy. Nie łączył się z komputerem. Znaczy co prawda ja już go naprawiłem, on się już łączy z komputerem, ale chcę wam pokazać, jak w łatwy sposób możecie sobie sprawdzić, czy macie wszystkie zasilania. Przede wszystkim jak na przykład nie macie zasilania z U S B, no to akurat przy tym kontrolerze jest bardzo fajnie. Ustawiacie sobie na diodę, no taki biczek, ale tutaj możecie sobie ustawić się na, na diodę. I jak macie zasilanie zawsze, bo jest tak, plus jeden sygnał, drugi sygnał, masa, zawsze jest tak w U S B, yy, tylko w zależności od której strony liczycie. Yy, ustawiacie sobie na plus i patrzycie, do której diody gdzieś tam leci, jakaś dioda musi być zabezpieczająca. Leci tutaj. Potem z tej diody przechodzi dalej. Widzicie, nie ma przejścia, czyli jest zaporowo ustawione. Jak zmieni-, odwrócicie sondy, to powinno być przejście. Minimalny spadek, tak ma być. Yy, I teraz mamy od drugiej strony. Jak da, na przykład dodamy sobie, tutaj mamy podłączone pod V B A T. Jak pod V B A T sobie podepnę, no to to, to V B A T musi gdzieś iść. No podejrzewam, że to idzie cewka. Z cewki idzie tutaj pewnie. O, dokładnie. Dokładnie tutaj. No i tutaj mamy główną przetwornicę step down. I ona pewnie stabilizuje nam pięć wolt. pięć wolt, dlatego podejrzewam, że pięć wolt, bo mamy tutaj od razu cewkę i tutaj pewnie będzie do wyjścia przez diodę będzie tutaj wchodziło. O, dokładnie. Przez diodę nam tutaj przechodzi i łączy się tutaj w jedną całość. Tutaj jest wyjście pięć wolt, pięć wolt i możemy sobie teraz znaleźć pady pięć wolt i założę się, że tutaj stąd będzie nam wychodziło na pięć wolt. Gdzie mamy pięć wolt? Tu, nie, tu mamy. Tu mamy pięć wolt. Gdzie tutaj dorzuciłem pod, przy, przy diodach dałem. Mamy pięć wolt pady. Także jakbyśmy na przykład y, y, uznali, że mamy przetwornicę owaloną, a chcemy sprawdzić sobie ten kontroler, gdzie jeszcze mam brudne, bo wymieniałem C P U. No i y, No i możemy sobie podłączyć na przykład pod te pięć wolt, możemy sobie podłączyć zewnętrzne pięć wolt i sprawdzić, czy on się nie grzeje. Bardzo fajne rozwiązanie, polecam sobie z, sprawdzić, jakbyście tam potrzebowali kiedyś. Kolejną sprawą jest taką, taka, że musimy sobie sprawdzić, czy mamy trzy trzy wolta. Ja na przykład już wiem, że, że trzy trzy wolta mam na przetwornicach i one są tutaj. Takie malizny są. Takie malizny są. Ja to na przykład wiem. Dlatego sobie podłączę zasilanie. Masa i do masy sobie od razu podpinam sondę. No i szukam sobie, gdzie mam dwanaście wolt. Tu mam piątkę, tu mam dwanaście. Jak widzicie, płyta mi wstała. Żeby mi nie uciekały kabelki, to sobie je tutaj wezmę, wrzucę. Podmiernik. Tego też sobie tutaj wrzucę podmiernik. O, nie będą mi uciekać. No i mamy. Teraz możemy sobie sprawdzić, czy będzie nam masa nam styka. Styka. Chodźcie tutaj bliżej. E, nie wiem, jak to będziecie widzieć. Mam nadzieję, że będziecie dobrze to widzieć. Ale teraz sobie sprawdzamy trzy trzy wolta. To nie jest wyjście. Tutaj mamy wyjście. Jest trzy trzy wolta. Tutaj mamy wyjście. E, nie, tu, tu mamy wyjście. Jest trzy trzy wolta. No i jeszcze tutaj mamy wyjście. Jest trzy trzy wolta. Czyli trzy trzy wolta mamy wszędzie. E, są jeszcze pady trzy trzy wolta. Pad trzy trzy wolta jest tutaj. Mamy. Mamy na nim trzy trzy wolta. Na płycie nic się nie grzeje. Znaczy, przetwornica step down zawsze będzie się grzała. To jest, jest, to możecie być tego pewni, że ona będzie się grzała, bo ona zrzuca, tutaj mamy dwanaście, ponad dwanaście woltów, ona zrzuca nam do pięciu woltów i ona mu będzie się grzała, bo to są duże straty. Ale ogólnie widzimy, że wszystko hola, hula. Dobra, przełączymy się teraz i zobaczymy, czy się połączy. Kabelek sobie biorę. Czy ja już tutaj mam tak ten, pełno rzeczy. Podłączamy.
Gdzie od razu nam wyświetliło, że jest OK. Wiem, że się łączy z komputerem. Wgranie aktualizacji tak samo idzie. Nie mam pojęcia, co tam jeszcze trzeba by było sprawdzić, bo nie mam, w ogóle nie używałem tego systemu ani razu. No i nie wiem, nie wiem po prostu, co trzeba by było podłączyć. Nie mam na tyle rzeczy, żeby to popodłączać. No ale widzicie, on sobie wszystko sprawdza po kolei. Nic nie, jak mówię, nic nie ma podłączonego, on będzie szukał. Wolę, wolę sobie to robić na Betaflight albo MEmu Flight, bo tam mi nie musi szukać tych wszystkich rzeczy, mogę sprawdzić, czy żyros chodzi, czy wszystko działa. Tak pobieżnie. Tutaj tylko mogę sprawdzić, czy... Ale O S D się nie, nie ten, nie grzeje. Także nic się nie grzeje. Nie wiem, po co tutaj ten... Tutaj mi teraz sprawdza. Jeszcze ją umyjemy. Napiszę do Łukasza, żeby sobie ją ten podłączył i posprawdzał. No i tyle. Mam nadzieję, że Wam się przyda taki filmik, z którego się dowiecie, jak co sprawdzić. No bo tak jak mówię, możecie sobie podłączyć pod y, y, zewnętrznym kabelkiem, tak jak ja tutaj mam pod V BAT i masę. Masę zostawiacie, przerzucacie sobie na przykład y, plusowy na trzy trzy wolta i podłączacie trzy trzy wolta, sprawdzacie, czy Wam wszystko wstaje na trzy trzy wolta. Potem sobie przerzucacie na pięć wolt i sobie w, i, i bierzecie i sprawdzacie, czy Wam wstaje na pięć wolt. Ten kontroler nie chciał się komunikować z komputerem. Komunikuje się, sprawdza się, także nie, nie podłączam, nie podłączałem nic innego, bo nie mam takich rzeczy, żeby podłączać, no, mam tylko jeden kopter złożony, ale zobaczymy. Nie chciał się łączyć, zobaczymy teraz, jak pójdzie. Bo jeszcze podejrzewam, że mogło być tak, bo Łukasz mi mówił, że właściciel zamiast V T X-a, który obsługuje tylko pięć wolt, podłączył go pod V BAT. Mogło być tak, że po prostu zrobiło się zwar-, zwarcie i wyjście na kamerę dostało na przykład y, zasilania i poszło i uwaliło. Tutaj jest scalak od O S D. Może być tak, że on może nie, nie, nie funkcjonować, chociaż się nie grzeje. No ale no, nie wiadomo dokładnie, jak to było. Jeszcze może podepnę i sprawdzę, czy tam nie wychodzą jakieś rzeczy. O, no albo nawet tak. Eee, V in. Nie ma nic. V out. Nie ma nic, same śmieci. No, czyli ok. Czyli dobra. Czyli w sumie mamy zrobione. Dobra, także to by było, moi drodzy, na tyle. Eee, Flight One działa i ja się z tego cieszę. Eee, jakbyście chcieli jakieś jeszcze poradniki takie, to dajcie mi znać, napiszcie komentarz. No bo pff, no, widzę, że w, odnośnie takiego tam sprawdzania w elektroniki, no to tam nie ma za dużo tych poradników w Polsce, a może się przydać co niektórym.